Dzień dobry, witam serdecznie z M M A Piwnicy. Moim skype'owym rozmówcą dzisiaj Robert Ruchała. Cześć Robert.
Witam serdecznie wszystkich. Pas jest, także kurde, humor dopisuje. Pobudka z rana jest czterdzieści razy lepsza niż, niż taka najzwyklejsza. <laughs> No i co? No i no jest super ogólnie, no. Jakbyś pytał.
No to może o samej pobudce, bo wrzuciłeś takie zdjęcie, że piękna pobudka i z jednej strony pas, z drugiej strony puchar. Co czułeś, budząc się ten niedzielny poranek w Novotelu Marinie? Morze szumiało kilkadziesiąt metrów od e, hotelu. Jakie to było uczucie?
No, kurde, ogólnie powiem wam szczerze, że wtedy akurat spałem godzinę, bo miałem sobie takie emocje, że o godzinie trzecia pięćdziesiąt e, położyłem się do łóżka, e, wziąłem telefon i kurde, patrzę, ósma, nie? Ale ogólnie jeszcze w międzyczasie dzwonił do mnie Chińczyk po walce właśnie na U F C, ze szpitala dzwonił na FaceTime'ie i jak zacząłem z nim rozmawiać i jeszcze tam, wiesz, wiadomo, doszły emocje i wszystko i jak położyłem się do łóżka, to już po prostu nie mogłem zasnąć i jak popatrzyłem na telefon, była godzina ósma, poszedłem spać na godzinę, obudziłem się i po prostu mówię, nie wierzę, nie, pas jest, kurde, to nie jest sen, to, to jest, to jest prawdziwe życie i puchar obok, także no coś niesamowitego Dominik zrobił mi właśnie po tak spałem, no, no, no kurczę, no, no takie pobudki, no to po prostu zapamiętam do końca swojego życia, nie? I ten czas.
Wszystko, wszystko zgodnie z planem szło do momentu gali, czy miałeś jakieś urazy, o których tam wcześniej nie powiedziałeś?
Wiesz co, no kurde, mikrouraz jakiś tam miałem, nie? No to wiadomo, jakby do, do, do walk ogólnie zawsze są jakieś kontuzje i, i po prostu teraz akurat bym miał czas, żeby to wszystko zaleczyć, ale co, ale no jakby do, do momentu w sumie walki to po prostu wszystko było idealnie przygotowane, plan był idealnie praktycznie zrealizowany, no miałem robić to, co robiłem, robiłem to na rozgrzewkach, robiłem to na sparingach miliony razy. No i kurczę, wszedłem pewny po prostu swojego, swojej formy, o, nie, nie że pewny siebie, że wiesz, jakby, znaczy no pewny siebie byłem, ale po prostu byłem pewny swojej formy, tego co zrobiłem.
Powiedziałeś, że to wszystko było trenowane wcześniej na treningach i rzeczywiście wrzuciliście taką kompilację, jak tam Wolan dość dużo przyjął tych, tych front kicków, a i biedny, biedny Filip. E, natomiast Patryk też mówił, że doskonale wiedział, że będziesz to robił i nawet już był w momencie odchylenia się przed tym frontem, gdy go zahaczyłeś.
To taki plan był po walce Patryka z Dawidem Śmiełowskim, czy kiedy on się narodził?
No to jeśli chodzi o, o ten plan, no to tak, jakby było to trenowane no, milion razy i to i biłem i Filip, Filipowi Woleńskiemu, i mojemu wujkowi Radosławowi Pieczkiewiczowi, no normalnie tyle tych frontkicków, co ja zrobiłem przez te całe przygotowania, to było coś nieprawdopodobnego, nie? Kurczę, no co się nakopałem, no i od tego się zaczęło właśnie, że właśnie Dawid Śmiłowski nam pokazał, że tam się da zmieścić to kopnięcie, dodatkowo po prostu oglądaliśmy jego walki, no i, no i w tych walkach po prostu widać było, że gdzieś te kopnięcia można tam lokować, no i, no i po prostu jak wyszedłem i poczułem, no to kurczę, no to, to weszło, nie? I ogólnie te frontkicki miałem kopać przez całą walkę, a wystarczyły w sumie dwa i, i, i skończyła się, że tak powiem, robota.
Co czułeś wychodząc do klatki w, w Ergo Arenie?
No czułem, czułem mega pewnego Roberta, nie? Takiego, który po prostu wie, gdzie, po co idzie, który idzie udowodnić wszystkim, że, że, ten, że ta porażka z Parnassem tylko i wyłącznie podrażniła te moje ambicje i chciałem pokazać wszystkim, że po prostu no, nie jestem zwykłym leszczem, tak? Tylko jestem gościem, który y, przegrał z tym, z tym zawodnikiem z największej topki. Według mnie Parnasse jest topką, jeśli chodzi o świat. I po prostu przegrałem z takim zawodnikiem, wywnioskowałem wszystko, co mogłem z tej walki, przeanalizowaliśmy to i no i teraz chciałem po prostu wam wszystkim pokazać, tak, że, że po, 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 po ciężkiej porażce, która była u mnie w mieście, która po prostu sprawiła, że zabrali mi pas i, i czułem się tragicznie, to, to da się z tego wszystkiego wstać i, no i zawalczyć jeszcze raz o to trofeum i je zdobyć.
Zakładałeś, że to będzie taki krótki pojedynek?
W życiu. Ja to w ogóle raczej byłem przekonany, że będziemy się bić przynajmniej cztery rundy, nie? I to gdzieś tam w czwartej może gdzieś zacznę przejmować kontrolę, że, że Patryk po prostu gdzieś będę, będzie tam miał jakieś yy, problemy kondycyjne i wtedy gdzieś może gdzieś go poddam albo, albo gdzieś jakiś T K O dobicie w parterze, ale, ale no nie spodziewałbym się, że wiesz, że to będzie w pierwszej rundzie, yy, więc kurczę, no naprawdę mega zaskoczenie tam było widać nawet po mojej twarzy, jak trafiłem w front, obracam się, patrzę się i takie yy, i biegnę, no nie, i zaczynam tam gdzieś dobijać i potem, potem mogę wam się przyznać, że potem już nie pamiętałem, co robiłem, nie? Te wszystkie
No potem, potem ci odbiło, nie?
Tak, tak, skoki na klatkę, chciałem zrobić salto, mogłem sobie rozwalić kolana i w ogóle wszystko. E, walnąłem tam telefon, kurde, Kamilowi Kułagowskiemu, e, wrzuciłem szczęką, no nie, nie wiem, nie wiem, po prostu to robiłem, kurczę, nieświadomie wszystko, nie?
Kamera też chyba dostała.
Tak, kamera jeszcze dostała, no widzisz, no, no dobrze, że mówisz. <laughs> No, emocje.
Co się działo?
Co się działo w twojej głowie? To był po prostu taki wybuch szczęścia, że, że gdzieś tam ci, ci odcięło trochę te zmysły po walce, czy, czy jak to sobie tłumaczysz?
Tak, tak. To było właśnie tak, że było tak dużo emocji, wiesz, no bo ja byłem gotowy na pięć rund, ja to wszystko musiałem potem gdzieś uwolnić, nie? I właśnie uwolniłem to tą cieszynką, po prostu jakieś tańce, kurde, wiesz, nie, nie, no. <laughs> Salto, odbijam się gdzieś tam od klatki, kurde, no, no nie, no po prostu musiałem dać uwolnienie tym emocjom, bo wiesz, byłem na rozgrzewce, zacząłem napierdzielać, byłem gotowy, wiesz, wychodzę, a tu po minucie jakby się skończyło i wiesz, musiałem to jakoś po prostu z siebie wyrzucić, nie? No i właśnie wyrzuciłem to przez tą cieszynkę.
Czujesz jakiś niedosyt w związku z tym, że to trwało tak szybko, czy, czy raczej nie?
Nie, nie, szczerze to tak sobie mówię nawet, że raz w życiu chciałem tak wygrać, kurde, po prostu, wiesz, trafić i koniec, nie? Żeby się to wszystko skończyło. No, takie kończenia są piękne. Wiadomo, fajnie się walczy, bo im więcej jesteś w tej klatce, zbierasz więcej doświadczenia, ale ja myślę, że ten knockout dał mi chyba najwięcej w mojej karierze, bo ja teraz w tym momencie otworzyłem się na stójkę, którą miałem, tylko po prostu ja nie pokazywałem. Nie pokazywałem tego, bo nie wiem, nie wiem jak się to opisać, nie wiem, nie czułem dystansu, nie wiem i szczerze zawsze się zastanawiałem, czemu tak jest, nie? Że po prostu na treningach gdzieś nokautuję, wyjeżdżam, w Stanach walczyłem w tej stójce, no po prostu wszyscy mówili, że mam bardzo niewygodny styl, że bardzo ciężko się ze mną walczy w stójce, że według nich mam stójkę na światowym poziomie, a ja zawsze wszystkim mówiłem, że no dzięki, dzięki, tylko że ja w walce robię może pięć procent, nie? I że nie umiem, po prostu nie wiem, czemu tak jest. I teraz w końcu tak się stało. Wiesz, widziałeś, wszedłem do, do klatki, byłem pewny, stanąłem krokiem, zbiłem ciosy, trafiałem, wiesz, w końcu byłem, kurde, sobą z treningów, nie?
Miałeś okazję porozmawiać z Patrykiem?
Nie, nie miałem, nie miałem szansy, ale napisałem mu po walce yy, że wiadomość, że, że po prostu dziękuję za walkę. No i też widziałem, że Patryk tam dodał wpis na Instagramie, że też bardzo mi podziękował za to, że walkę, że, że była po prostu moja forma mistrzowska i no i że dziękuję. Jakby, no, no nie ma między nami złej krwi, no kurde, po prostu ktoś musiał przegrać. No na pewno jest mu szkoda, że przegrał yy, tak szybko, że nie dałem mu się po prostu rozwinąć, no ale no taki jest ten sport, no jakby ja, ja chciałem zostawić wszystko, on chciał zostawić wszystko, ale po prostu no przejąłem kontrolę na tą minutę i nie zdążył po prostu nawet pokazać swojej formy, nie?
Miałem okazję spotkać Patryka, wiesz co, na, na B P na stacji tu już przed Warszawą, przed Łomiankami, jak wracaliśmy. Kurczę, no strasznie podłamany, no ale, ale taki jest ten sport. Co dalej, Robert, bo gdzieś, jak większość zawodników zresztą na tej gali, chyba zgłosiłeś gotowość do występu na gali K S W sto.
Tak.
No ale, no ale z kim?
Nie wiem. Powiedziałem, że chcę na K S W sto, bo fajne wydarzenie, dodatkowo Gliwice zajebiście, bo jest bardzo blisko mojego, mojego Nowego Sącza czy Krakowa, więc do Gliwic jest bardzo blisko. Fajnie, bo było dużo kibiców. Dodatkowo fajna gala, prawdopodobnie będzie się tam bił Pudzian, pewnie też Mamed, więc też fajnie dla, dla mojego nazwiska, żeby się bić obok takich gwiazd.
Z kim to nie mam pojęcia. Na razie nie chcę myśleć, bo ile jest po, po, po walce jest, kurczę, trzy cztery dni, tak? Około. Nie wiem, no wiesz, na razie, dzisiaj mam urodziny, słuchaj, to się wiesz, to ty o tym myślę.
No właśnie też chciałem ci złożyć życzenia, ale na sam koniec, ale że już poruszyłeś ten temat, to no to teraz w imieniu widzów chciałbym ci serdecznie życzyć wszystkiego dobrego. Pamiętam, że właśnie mówiłeś, że, że masz urodziny za cztery dni, to było w sobotę i powiedziałeś, że no, nie planujesz jakiejś szczególnej biby, a raczej zjesz sobie smaczny tort.
Tak.
Czy ten tort już sobie zjadłeś?
Jeszcze nie, ale będę miał za niedługo okazję i, i ten, i no co, po prostu no już po walce się trochę nażarłem, no nie powiem, że nie, nie jakoś super nie, nie przytyłem, ale no dużo zjadłem rzeczy i, i, tak, i tak się cieszę, nie? To jest moja celebracja, po prostu jem sobie te, te wszystkie rzeczy, na które musiałem niestety odpuścić przez, przez pewien czas, ale teraz w końcu humorek wraca, wiesz, pas jest. Ja pamiętam, ja, ja już to mówiłem tam w wywiadach, że był ten moment taki, kiedy już prawie wychodziłem do walki, stoję w tym przedsionku takim, no są moi trenerzy, jestem sam, troszeczkę odszedłem sobie na bok i mówię, kurwa Robert, za cztery dni masz urodziny, no nie możesz być smutny na te urodziny, <laughs> musisz zgarnąć ten pas, no nie? No i tak po prostu walnąłem ścianę i mówię, jedziemy z tym, jedziemy z tym, po prostu wychodzę i byłem już tak naładowany, że, że po prostu czułem, że po prostu, no kurde, powtarzam się, ale normalnie czułem, że taką energię, jak wiesz, zbijałem te piątki, po prostu czułem, że, że za-, zaczynam po prostu płonąć, nie? Płonąć i, i wiedziałem, że to będzie mój dzień.
Co teraz dalej, Robson, jak myślisz, czy Parnasse zostanie w K S W, czy nie? Czy uwolni tą kategorię sześć sześć, czy nie? No bo to ma kluczowe znaczenie teraz w całej tej rozgrywce, nie ma co się oszukiwać.
Tak.
Jeśli chodzi o K S W sto, no to na ten moment yy, to jest cały czas wielka niewiadoma, z kim można byłoby cię e, zestawić. E, jak ty czujesz? Czy, czy, czy on zostanie? Czy przyjdzie ci jeszcze okazja tutaj w K S W e, z-, podjąć ponownie rękawice i zawalczyć z Parnassem po raz drugi, czy nie? Jak, jak ci serce podpowiada?
Nie mam pojęcia. Ogólnie negocjacje trwają bardzo długo, prawdopodobnie nie mogą się tam dogadać. Yy, Z jednej strony słyszę jakieś głosy, że Parnasse jest podobno już podpisany, tam gdzieś jakieś, kurde, media, znaczy nie ja widziałem, tylko po prostu dochodziły mnie tam słuchy, gdzieś tam, bo moi koledzy też są fanami, nie, jakby wiesz, gdzieś tam też yy, śledzą moją karierę i gdzieś tam mi mówią, że właśnie, że tam gdzieś może chyba nawet w Stanach jakieś media, że tam piszą, że Parnasse już jest chyba podpisany. Yy, Dodatkowo Martin mówi, że już też mają dogadane to finanse, więc szczerze nic nie wiadomo, kompletnie nic. Nie chcę się nad tym zastanawiać, bo to jest tak, kurde, już temat przewałkowany, że już po prostu mnie męczy, że pytanie, czy Parnasse zostanie, czy nie zostanie, wiesz, no po prostu niech się dzieje, co się dzieje, o, że tak.
Dobra, to inaczej, ale jak ty byś chciał?
Jak ja bym chciał, no ja bym po prostu chciał obronić pas, na, obronić pas, po prostu zawalczyć o pas na K S W sto, a, a kto, no to, no to się po prostu <laughs> dowiemy niebawem. Eee, no ja pytali się mnie też, czy, czy z kim bym najbardziej chciał zawalczyć, ale nie wiem, no nie umiem sobie wybrać, nie wybieram, po prostu wiesz, dostałem Eskiewa, no to się biłem z Eskiewem, dostałem Stasiaka, no to się biłem ze Stasiakiem, nie wiem, dostałem Parnasa, to wyszedłem do Parnasa, więc po prostu, no dostanę, to wyjdę, no. Nie co mogę więcej powiedzieć. Przygotuję się na sto procent na tyle, ile będę mógł, zrobię wszystko, a, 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 a przeciwnik, no to po prostu będzie przeciwnik, nie?
Nie boisz się, że ta sytuacja spowoduje to, że będziesz musiał trochę czekać do swojej, do swojej kolejnej walki?
Nie myślę. Inaczej, powiem tak, czasu i, i faktycznie nie będzie dalej deklaracji, co i jak robimy, no to mogę być zły wtedy, nie?
Kacper, no, no, no.
Ale na ten moment to po prostu nie przejmuję się tym, bo się cieszę.
Kacper Formela powiedział, że chciałby się zmierzyć z Patrykiem Kaczmarczykiem. Jak byś widział takie starcie?
No, oglądałbym, z chęcią bym oglądał. Ja z Kacprem Formelą trenowałem do Parnasa, zrobiłem chyba z trzydzieści rund sparingowych z nim, więc, e, więc wiem, na co go stać. Z Patrykiem walczyłem, także myślę, że to byłaby bardzo ciekawa walka.
Kto byłby twoim faworytem?
Myślę, że tutaj Kasper Formela mógłby gdzieś skraść tą, tą, tą wygraną, nie? Aczkolwiek no Patryk też nie jest słaby, no jakby no, byłaby to bardzo, bardzo taka zbliżona walka i taka, wiesz, ciekawa, nie?
Jakie plany, Robert, teraz? Kiedy wyjazd do American Top Team? No bo już przyzwyczaiłeś nas wszystkich, że latasz tam regularnie. Jeśli chcesz zawalczyć na K S W sto, które ma się odbyć w listopadzie, no to myślę, że jakoś może i w październiku?
Sierpień to jest dziewięćdziesiąt.
siedem, osiem wrzesień, dziewięć październik, sto listopad wychodzi.
Dobra, no to listopad, sorry.
No to byś musiał jakoś w sierpniu, wrześniu wylecieć.
Tak, tak, no bardzo bym chciał. Ogólnie dostałem dużo gratulacji właśnie ze Stanów, to jest takie, wiesz, Mike Brown napisał, Dan Lambert napisał, American Top Team, wiesz, kurde, tak się jarałem, nie, wiesz, Renato Moicano gdzieś tam skomentował, kurde, Nathan Schultz, no nie, nie, no, klasa, nie? Mateusz też po walce, no naprawdę super, nie, to, to jest takie budujące, no.
Klasa. Mówisz, że Mateusz Rębecki do ciebie dzwonił ze szpitala. Co powiesz na temat jego walki?
Kurczę, no bardzo mi szkoda, jakby gadałem z, z Mateuszem, no nie, nie wiem, czy on już robił jakieś wywiady, no ale po prostu no bardzo mi go było szkoda pod względem takim, że jak patrzyłem na niego, że wiesz, biedny leży w szpitalu, jest jakby, no tą, tą walkę miał ciężką, nie, jakby oczy podbite tu gdzieś warga rozcięta cała, ciężko, ciężko było mu tak dobrze się wysławiać, ale no, po prostu widać było, że on zostawił tam wszystko. No szkoda, że się nie udało, bo teraz zmieniłoby się całkowicie jego życie, nie? Wszedłby do top piętnaście, myślę, że kontrakt byłby całkowicie inny yy, i, i, i te marzenia, i te wszystkie plany. No Mateusz też nie przegrał chyba od dekady. No kurczę, no na dekady? Nie, co ja gadam? No nie wiem szczerze od ilu, ale no długo, długo nie, nie, nie.
No od dawna, no.
Dawno nie przegrał, więc kurczę szkoda, ale no wiesz, jakby myślę, że to na pewno wpłynie dobrze na, na jego karierę, na jego analizę i, i na pewno się podniesie, bo to jest kurde zawodnik ze stali, to jest polski czołg i, i po prostu było mi go szkoda pod tym względem. No jeśli chodzi o walkę, no to pierwszą rundę na pewno wygrał, a myślę, że przez to, że chciał za szybko tą skończyć tą walkę, bo w sumie on już tam praktycznie wygrywał tą walkę tak, że on był już podłączony, ten Brazylijczyk, on się zaczął cofać, już był wycofany, gubił się w tym wszystkim i gdzieś go zaczął tam rozbijać tymi frontkickami i tymi y, kopnięciami gdzieś na głowę i wiesz, no i po prostu Mati zaczął tam puchnąć, jak mu się rozwaliło oko drugie, to, to było już ciężko walczyć, nie? Jak się nie ma, kurde, jak się ma, jak się ma oczy zamknięte, no to nie widać tych ciosów, nie? No i zaczął trafiać gdzieś, kurde, brzuch, noga, za chwilę głowa, za chwilę brzuch, za chwilę noga, za chwilę znowu głowa, więc no, no ciężka, ciężka walka.
Jakie plany teraz, Robert, na najbliższe dni? Jakiś odpoczynek, wyjazd, wakacje? Jak to wygląda u ciebie?
No właśnie muszę znaleźć jakieś wakacje, bo już dziewczyna mnie męczy, że trzeba coś gdzieś pojechać, nawet na trzy cztery dni, żeby sobie tak, wiesz, odhaczyć, nie? Jakiś wyjazd, więc, więc pewnie dzisiaj albo jutro będziemy czegoś szukać, no i, i co, pojadę, wrócę, no i kurczę, no ja, kurczę, no słuchaj, całe życie moje to są treningi i, i walki, więc ja po prostu wrócę, ja nie, nie wiesz, ja nie, ja odpoczywam, ale mnie męczy też duży, długi odpoczynek, nie? Ja po prostu czuję, że ja jestem urodzony do tego, żeby właśnie walczyć, nie? I jakby ja chcę już wrócić na treningi, chcę dalej się rozwijać. Ta walka pokazała mi, że przede mną jest jeszcze tyle rzeczy do roboty, tyle rzeczy jeszcze można zmienić, można... Ach, kurczę, dużo by tu gadać, nie? I już po prostu się nakręcam, żebym na trening poszedł, ale no muszę odpocząć, nie? Muszę odpocząć, muszę się tym nacieszyć.
No to, no to w takim razie ciesz się, odpoczywaj. Ja chciałbym ci na koniec jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego, żeby ten dzień był dla ciebie wyjątkowy i upłynął w bardzo miłej, przyjemnej atmosferze z dużą ilością kalorii. Eee, no i co, dziękuję ci bardzo za poświęcony czas na wywiad. Gratuluję raz jeszcze wygranej walki i co, mam nadzieję, że niebawem się usłyszymy, jak już dowiemy się o jakichś konkretach a propos twojego kolejnego występu.
Tak jest. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję Jaru Tobie za wywiad, zawsze yy, dobra robota i dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądacie, że dopingujecie, że jeździcie ze mną na walki. Yy, jesteście dla mnie ogromnym wsparciem i, i bardzo to doceniam. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia.
Trzymaj się, na razie, hej.
Na razie.